Cześć, dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam kolejny serwis. Jest to serwis MacBooka Pro trzynaście Retina z dwa tysiące piętnastego roku. No i objawy w tym przypadku są takie, że nie działa po prostu klawiatura i trackpad. Chciałbym Wam pokazać, jest to bardzo popularne uszkodzenie, w związku z czym chciałbym Wam pokazać, jak to diagnozować, jak to naprawić i mam nadzieję, że wielu z Was się przyda. Ujmiemy to teraz widokiem z szerokiego kąta, tak żebyście mieli podgląd ekranu i klawiatury jednocześnie, żebyście widzieli, co ja robię i no, w jaki sposób wyciągam wnioski. Znaczy tak, wciskam przycisk Power, tutaj zapala się dioda L E D, to znaczy, że mm, komputer się startuje. Chwilę to może potrwać, zanim usłyszymy charakterystyczny gong. No i teraz tak, trzymam przycisk Alt, co powinno doprowadzić do zbootowania go do, w sensie do menu, boot menu. Natomiast system startuje od razu, co za tym idzie, ten przycisk nie działa, no ale Power działał, tak? Komputer uruchomił się. No i dobra, mamy tutaj system klienta, natomiast zobaczcie, klawiatura w ogóle nie reaguje, trackpad zresztą też. Natomiast co ciekawe, przycisk Power działał tak jak wcześniej zauważyliśmy, a w momencie, kiedy spróbuję wyłączyć go poprzez reset S M C, czyli tutaj te klawisze cztery, Shift, Control, Alt, Command oraz Power, no to reaguje, czyli te klawisze teoretycznie też działają, tak? Wyrywkowo, wybiórczo, dziwnie, prawda? Dobra, więc w takim razie otwieramy kompa i patrzymy, co tam się dzieje. Wracamy do tego ujęcia, otwórzmy go i zobaczmy, jak sytuacja wygląda w środku. Przy rozkręcaniu tego kompa musicie zwrócić też uwagę na to, że nie wszystkie śrubki są takie same, konkretnie te dwie, ta oraz ta u góry przy złączu, przy, przy, przy zawiasach, są krótsze od całej, od całej reszty i pamiętajcie, aby wkręcając z powrotem również na to zwrócić uwagę. Pierwsze co, safety first, odpinamy baterię. No i dobra. W przypadku tego komputera Apple rozwiązało to w taki sposób, że o ile tutaj widnieje taśma czy gniazdo klawiatury, o tyle sygnał nie idzie bezpośrednio do kontrolera na płycie głównej, natomiast jest przekierowywany jeszcze dodatkowo przez taśmę, przez, przez odpowiednie układy, przekierowany jest dalej do trackpada, idzie tą taśmą. Tutaj ten układ jest kompilowany razem z sygnałem z trackpada i dopiero tutaj jest trans-, prze-, przerabiany, powiedzmy, na sygnał U S B, który dalej trafia do płyty głównej, z tego względu, że no właśnie takie peryferia zwykle są podłączone do magistrali U S B. No, także, także zobaczmy dalej, jak to wygląda pod mikroskopem.
I w przypadku tego uszkodzenia, no moje podejrzenie spada na tą taśmę, taśmę trackpada, więc spójrzmy sobie, jak to ona wygląda. No, nic do tej pory nie wskazuje, nie widać tutaj żadnych uszkodzeń mechanicznych, yy, wgniotek. Spójrzmy jeszcze na drugą stronę. Tutaj też wszystko bardzo ładnie. Ale mimo wszystko z doświadczenia śmiem twierdzić, że pierwszą rzeczą, którą tutaj wykonam, to będzie wymiana tej taśmy. Spróbujemy, zobaczymy, jaki będzie tego rezultat. Zobaczmy teraz, jak komputer się zachowa, jak będzie zachowywał się z nową taśmą. No i zobaczmy po wymianie taśmy, jak teraz sytuacja wygląda. Odpalamy komputer. Zobaczmy, czy zareaguje na przycisk Alt. To już będzie pierwszy sygnał, czy jest dobrze, czy nie. No i voilà, mamy boot menu. Uruchamiamy system zewnętrzny zainstalowany na tym oto pendrive'ie, dysku zewnętrznym. Zobaczmy, przetestujemy całą klawiaturę i trackpad, bo oprócz tego, żeby, że muszą działać funkcje wskazywania samego kursora, to jeszcze dodatkowo w tym dwa tysiące piętnastym roku został zainstalowany, zużyty silnik Tap Engine. Czyli zobaczymy, czy ten trackpad wibruje, tak żeby symulować wrażenie kliknięcia. Ale zacznijmy od klawiatury. Może teraz Wam trochę przybliżę. Podgląd klawiatury. Jedziemy.
Tutaj na tej podglądzie klawiatury układ klawiszy jest troszeczkę inny niż rzeczywiście na komputerze, dlatego też czasami one klikają się nie w kolejności odpowiedniej. Ważne, żeby, żeby każdy był przetestowany. Dobra, czyli tutaj klawiatura działa prawidłowo. Trackpad klika. Czekajcie, wrócę na szeroki kąt. Trackpad reaguje na całej swojej szerokości, na wszystkich krawędziach. I teraz sprawdzimy klikanie, klikanie w lewym narożniku, klikanie w prawym narożniku. Natomiast rzeczywiście czuję też pod palcem tego, to muszę Wam opisać, że czuję, że silnik też pracuje prawidłowo. W związku z czym, no tak jak mówiłem, tak jak przypuszczałem, w tym przypadku, pomimo tego, że taśma, która tutaj była zainstalowana, nie wskazywała na żadnym, w żadnym stopniu na uszkodzenie, gniazda są czyste, końcówki nie są pokorodowane, także tutaj nie było też mowy o, nie ma też mowy o kontakcie z cieczą jakimkolwiek. Natomiast rzeczywiście to był problem i ta taśma jest problemem bardzo często w przypadku tego modelu. Bardzo często okazuje się, że właśnie klawiatura przestaje działać, jak również trackpad i szybki reset S M C czasami załatwia sprawę, natomiast załatwiają tylko na chwilę, z tego względu, że jakby problemem są uszkodzenia tych ścieżek na skutek, bardzo często, najczęściej na skutek tego, że w komputerze zbierają się zanieczyszczenia, które mechanicznie po prostu przerywają ciągłość tych obwodów. W związku z tym taka taśma na, na szczęście nie jest zbyt droga. Można w bardzo prosty sposób, zresztą jak sami zobaczyliście przed chwilą, ją samodzielnie wymienić. No i temat załatwiony, tak? Komputer działa do wysyłki. A jeszcze słuchajcie, taki protip ode mnie, jeżeli faktycznie w Waszym przypadku no tutaj wymiana tej taśmy pomogła, to aby ustrzec się przed koniecznością jej wymiany powtórnej w przyszłości, można sobie zrobić takie małe zabezpieczenie. Ja to bardzo często montuję tym znajomym, ewentualnie czy osobom, które się decydują na taki zabieg, a mianowicie na tą taśmę naklejam dwie, trzy, cztery, czasami nawet warstwy po prostu izolacji, taśmy izolacyjnej, dociętej oczywiście na wymiar, w taki sposób, żeby jeżeli tutaj w dole klapy będą zbierały się jakiekolwiek zanieczyszczenia, które w momencie, kiedy komputer jest ściskany, kładziony na jakiejś tam powierzchni, będą się od spodu po prostu wbijały w tą taśmę, no to będą wbijały się w warstwę zabezpieczającą, a nie będą uszkadzały jej i no, dzięki temu zaoszczędzimy sobie kolejną naprawę. Zobaczcie, teraz mamy odpalony układ, podgląd schematu tej płyty głównej, o której Wam mówiłem wcześniej. I teraz spójrzmy na złącze klawiatury. Tutaj mamy bezpośrednie połączenia do pojedynczych poszczególnych przycisków, czyli kontrola, shift, option i tak dalej. Tutaj zasilanie klawiatury mamy tutaj włącznik on-off, natomiast reszta, jak się okazuje, to są sygnały, które idą bezpośrednio do tego układu.
Różne te, te połączenia idą do tego układu, natomiast ten układ dalej, jak się okazuje, tworzy linię I dwa C, którą komunikuje się, spójrzcie dalej, z gniazdem, no tak, żeby to było widoczne, z gniazdem tym do taśmy trackpada, czyli tak tutaj klawiatura wysyła sygnały do tego układu. Ten układ tworzy linię danych, szynę danych, którą komunikuje się z trackpadem, natomiast trackpad dopiero dalej. Gdzieś tutaj, zaraz odnajdziemy to, o właśnie, przesyła dalej do procesora sygnały już skompilowane i z track, trackpada oraz klawiatury poprzez szynę U S B. Tak to wygląda w teorii. No jak się okazało w praktyce ma zastosowanie i udało dzięki, się, dzięki temu udało nam się naprawić ten komputer.